Zapraszamy teraz Monikę Deskę.
Hanna Ożogowska, Chłopak na opak. Pani obejrzała zeszyt i postawiła w nim dwójkę. Dwójka nie była duża, tylko średnia. To znaczy, że pani nie była strasznie rozgniewana. Bo kiedy pani jest strasznie rozgniewana, to dwójki stawia duże. I rzeczywiście, pani już nic nie mówiła, tylko powiedziała bardzo smutnym głosem. Jacku, już sama nie wiem, co mam z tobą zrobić. Obiecaj mi, że tę dwójkę poprawisz. Tak, żebyśmy o niej zapomnieli, bo to wielka dla mnie przykrość. Naturalnie, obiecałem, chociaż nie mogłem zrozumieć, dlaczego pani ma do mnie pretensję. Kto postawił tę dwójkę? Kto komu zrobił przykrość? W domu zaraz wszystko się wydało. Mama obejrzała zeszyt. Kazała sobie powtórzyć to, co mówiła pani i powiedziała. Żebyś tylko nie odkładał tej obietnicy, bo zapomnisz znowu. Weź się do roboty zaraz. Wziąłem się zaraz po obiedzie. Namęczyłem się, bo to wcale nie było łatwe. Chciałem dwójkę poprawić na piątkę. Nie pasowało. Na czwórkę też nie. Udało się na trójkę, ale ogonek musiałem wydrapać. Wygładziłem paznokciem i rzeczywiście można by już o tej dwójce zapomnieć. Tylko w miejscu, gdzie była, zrobił się trochę cieńszy papier od skrobania i wycierania. Ale dziury nie było. Zaraz na drugi dzień pani mnie zapytała. No, jak tam, Jacku, chcesz poprawić tę wczorajszą dwójkę? Już ją poprawiłem, mówię i pokazuję zeszyt, żeby pani zobaczyła. A pani aż się za głowę wzięła. To nazywasz poprawieniem dwójki? Proszę pani, mówię, nie bardzo mi się udało, bo to pierwszy raz i nie mam jeszcze wprawy. Na drugi raz postaram się lepiej. Nawet nie chcę opisywać, co było dalej i w szkole, i w domu. Okazało się, że to, co zrobiłem, to jest straszna rzecz. Stopnia postawionego przez nauczyciela nie wolno przerabiać za nic na świecie. A przecież cała klasa mogłaby zaświadczyć, że pani wyraźnie mówiła.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy kolejnego uczestnika.
Jan Grabowski, Reksio i Pucek i inne opowiadania. Pewnego dnia wpada mój Reks do pokoju, obiega mnie wkoło, naszczekuje, przypada do ziemi. Reks, co ci to? Pytam, a on to wybiega z pokoju, to wraca, to znów wybiega. Mam iść z tobą? Pytam go i postępuję kilka kroków w kierunku sieni. Reks ucieszył się. Śmiga przede mną, aż brzuszkiem wlecze po podłodze. Wypadł przed sień i znowu wraca. Wreszcie stanął na progu. Nie rusza się, tylko odwrócił ku mnie głowę i nie spuszcza ze mnie niecierpliwych oczu. A ty prędzej, prędzej, poszczekuje. Idę. Reks zeskoczył z progu i pobiegł w krzaki. Słyszę, jak tam piszczy i skomli. Nasłuchuję. Słyszę dwa głosy. Na pewno dwa. Czekam. Po chwili wyłania się z bzowego krzaka Reks, a za nim pstry kłębuszek. Reks obiega ten kłębek dokoła, zachęca, prowadzi. Chodź, mówi, to porządny dom, będzie ci tu dobrze. I patrzy to na wystraszone szczenię, to na mnie. Wskoczył na próg. Majta ogonkiem i spogląda mi w oczy tak przymilnie, jak nigdy. Mój przyjaciel powiada. Zaprosiłem go do siebie. Będzie mu dobrze w naszym domu, prawda? Usunąłem się. Reks póty przekonywał wystraszonego, puchatego znajdę, aż go namówił, że wszedł do sieni. I zaraz uciął go boleśnie w ucho, bo szczenię cofnęło się przed moją ręką. Masz być grzeczny, nie rób mi wstydu, warknął na niego Reks. Trzeba pana całować w rękę, tak robi pies dobrze wychowany. Burczał, liżąc mnie i obskakując z radosnym skomleniem. Cóż było począć? Miałem być niegościnny? Przecież przyjaciele naszych przyjaciół są naszymi przyjaciółmi. Zaprosiłem więc kolegę Reksa na spodeczek mleka. Reksowi aż oczy na wierzch wychodziły z łakomstwa, ale nie tknął mleka. Nowy przyjaciel wylizał spodeczek do czysta. No i gość Reksa został już na stałe. Ktoś nazwał go Puckiem i tak już Puckiem został na zawsze. Trzeba przyznać, że Reksio umiał być dobrym, oddanym przyjacielem. Darowałem mu też bez trudu, że nie był prawdziwym jamnikiem.
Dziękujemy bardzo. Brawo.
Zapraszamy kolejnego uczestnika. Igor Sabat.
Ferenc Molnár, Chłopcy z Placu Broni. Czy można było znaleźć piękniejsze miejsce do zabaw? Dla nas, chłopców z miasta, było to coś wspaniałego. Nie potrafiliśmy wyobrazić sobie bardziej indiańskiego, piękniejszego i rozleglejszego placu, który by tak doskonale zastępował amerykańską prerię. A położony na tyłach skład drzewa stawał się wszystkim tym, czego akurat potrzebowaliśmy. Bywał więc miasteczkiem na Dzikim Zachodzie, puszczą, górami skalistymi, pełnymi kanionów, słowem tym, czym go w danej chwili mianowano. I nie myślcie, że był to wystawiony na ataki bezbronny plac. Przeciwnie, był to plac broni. Szczyty sągów chłopcy zamienili bowiem w fortece i twierdze. O tym, które punkty trzeba umocnić, decydował Boka. Fortece natomiast budowali Czonakosz i Nemeczek. Znajdowały się one w 4 czy 5 punktach. Każda z nich miała kapitana, porucznika i podporucznika. Oni stanowili armię. Niestety, ku ogólnemu zmartwieniu był tylko jeden szeregowiec. Wszyscy zatem kapitanowie i oficerowie mogli rozkazywać, musztrować i karać aresztem za niesubordynację tylko jednego, jedynego szeregowca. Nie trzeba dodawać, że tym jednym, jedynym szeregowcem był mały jasnowłosy Nemeczek. Kapitanowie, porucznicy i podporucznicy salutowali sobie z wielką swobodą, od niechcenia, podnosząc rękę do czapki, choćby się i 100 razy spotykali na placu w ciągu jednego popołudnia. Pozdrawiali się od tak sobie, mówiąc zwyczajnie: cześć! Inaczej Nemeczek. Biedak co chwila musiał stawać na baczność i sztywno salutować. A kto tylko przechodził koło niego, natychmiast go strofował. Jak stoisz? Pięty razem, wypnij pierś, wciągnij brzuch, baczność! I Nemeczek podporządkowywał się wszystkim z radością. Bywają bowiem chłopcy, którym okazywanie posłuszeństwa sprawia przyjemność. Jednak większość chłopców lubi rozkazywać, jak zresztą większość ludzi. I dlatego właśnie na placu wszyscy chcący dowodzić byli oficerami, a tylko jeden Nemeczek szeregowcem. W pół do trzeciej po południu nie było tu jeszcze nikogo. Na rozścielonej na ziemi derce przed budką spał sobie smacznie Słowak. Sypiał zawsze w dzień, bo nocą doglądał placu. Pilnował drewna lub też właził do fortecy na jednym z sągów i stamtąd patrzył na księżyc.
Dziękujemy. Zapraszamy kolejnego uczestnika.
Maciej Wojtyszko, Bolek i Lolek. Fragment. Straszne skutki oglądania telewizji. Bolek i Lolek siedzieli przed telewizorem i kłócili się o to, jaki program mają oglądać. Ja chcę o zwierzętach, krzyczał Bolek. A ja chcę program o samochodach. Bzz, brr, bzz. Krokodyle albo hipopotamy, samochody albo motocykle. Nie zgadzam się. To ja się nie zgadzam. Ja pierwszy się nie zgadzam. Nieważne, kto pierwszy się nie zgadzał. Ważne, kto ma rację. Ja pierwszy miałem rację, a nie, bo ja. Pewnie jeszcze bardzo długo tak by się awanturowali, gdyby nie zadzwonił dzwonek u drzwi. Chłopcy byli sami w domu i nie spodziewali się żadnej wizyty. Mama miała przyjść dopiero za godzinę, a babcia drzemała w swoim pokoju i w ogóle nie słyszała dzwonka. Idź otwórz, powiedział Lolek, to pewnie mama. To ty otwórz, odpowiedział Bolek, bo to także twoja mama i twoje mieszkanie. Ale ty jesteś starszy, odparł Lolek, więc ty sobie do niego wpuszczaj kogo chcesz, najlepiej krokodyla z hipopotamem. Bolek, trochę obrażony na brata, poszedł otworzyć drzwi wejściowe. Po chwili wrócił, a w oczach miał strach. Nie ma nikogo, powiedział szeptem. Otworzyłem drzwi, a tam nie ma nikogo. Lolek spojrzał na Bolka i dostrzegł ten strach. Nikogo? Spytał zaniepokojony. Myślisz, że ten ktoś uciekł? Boję się, wymamrotał Bolek, że on gdzieś się czai. Chcesz powiedzieć, że być może ktoś czai się i czyha? A pamiętasz tego dinozaura? Poprzedniego dnia obaj obejrzeli w telewizji film pod tytułem Jak dzielny człowiek torpeda toczył bój z podstępnym dinozaurem. Lolek zrozumiał powagę sytuacji. Jak on wyglądał? Spytał cichutko, ale spokojnie, żeby brat nie pomyślał, że on również się przeraził. Nie wiem, odpowiedział Bolek. Niczego nie widziałem. Otworzyłem tylko drzwi, a tam nie było nikogo. Tylko krzaczki przed wejściem trochę się poruszały i jakby coś tupało na ścieżce. To znaczy, że jest bardzo szybki. Jest albo są. Myślisz, że jest ich kilku? To zależy, co planują. A co mogą planować? W grę wchodziło kilka możliwości. Pożarcie, porwanie, ograbienie, porwanie babci. Przecież jeżeli ktoś nie chce być zauważony i znika, zanim się go zobaczy, to wiadomo, że ma jakieś złe zamiary. Tak przynajmniej zdarza się w filmach i serialach telewizyjnych.
Niespodziewanie zadzwonił dzwonek. Nie otwieraj! Krzyknął Lolek. Szybko do szafy! Zawołał Bolek. W mieszkaniu znajdowała się duża, stara szafa, w której można było się świetnie schować. Chłopcy znali dobrze to miejsce i nagle wydało im się ono jedyną szansą na ratunek przed prześladowcą. Mimo że ukryci bardzo głęboko w mrocznej i dusznej przestrzeni pomiędzy paltami i ubraniami, wcale nie czuli się bezpiecznie.
Dziękujemy. Poprosimy kolejnego uczestnika.
No więc co? Zagadnął niecierpliwie Harry. Co jest z tymi olbrzymami? No wiesz, one są... Ron szukał właściwych słów. Niezbyt przyjemne, zakończył kulawo. I co z tego? Przecież Hagrid jest w porządku. Wiem, ale... Kurczę, wcale się nie dziwię, że nigdy o tym nie wspominał, powiedział Ron, kręcąc głową. Zawsze myślałem, że jak był dzieckiem, to go trafiło zaklęcie wyolbrzymiające, czy coś w tym rodzaju. Bo ja wiem, nie wypadało go o to pytać. Ale co z tego, że jego matka była olbrzymką? No wiesz, ten, kto go dobrze zna, nie będzie się tym przejmować, bo wszyscy wiedzą, że Hagrid nie jest groźny, ciągnął Ron. Ale Harry, olbrzymy są okropne, bardzo niebezpieczne i złośliwe. Takie po prostu są. Taką mają naturę, jak powiedział sam Hagrid. Są jak trolle. Lubią zabijać. Wszyscy o tym wiedzą, chociaż w Wielkiej Brytanii już ich nie ma. Co się z nimi stało? Częściowo powymierały, ale wiele wybili aurorzy. Podobno są jeszcze olbrzymy w innych krajach. Kryją się w dzikich górach. Nie wiem, kogo tam Maxim chce oszukać, powiedział Harry, patrząc na dyrektorkę Beauxbatons, siedzącą samotnie przy stole dla sędziów. Jeśli Hagrid jest półolbrzymem, to ona tym bardziej. Te wielkie kości. Chyba tylko dinozaur ma większe. Przez resztę balu dyskutowali w kącie o olbrzymach, nie czując najmniejszej ochoty do tańca. Harry starał się nie patrzeć na Cho i Cedrika, bo kiedy to robił, ogarniała go przemożna chęć kopnięcia czegoś. Kiedy o północy fatalne jędze skończyły grać, wszyscy nagrodzili je długimi oklaskami i zaczęli opuszczać wielką salę. Wiele osób wyrażało głośne życzenie, aby bal trwał dłużej, ale Harry myślał już tylko o łóżku. Jeśli chodzi o niego, za bardzo się nie ubawił. W sali wejściowej zobaczyli, jak Hermiona żegna się z Krumem przed jego powrotem na statek Durmstrangu. Zmierzyła Rona bardzo chłodnym spojrzeniem i bez słowa minęła go na marmurowych schodach. Poszli za nią, ale w połowie schodów Harry usłyszał czyjeś wołanie. Hej, Harry! To był Cedric Diggory. Harry dostrzegł Cho, czekającą na niego w sali wejściowej.
O co chodzi? Zapytał chłodno Harry, kiedy Cedric podbiegł ku niemu po schodach. Cedric dał mu do zrozumienia, że wolałby nie rozmawiać w obecności Rona, który wzruszył ramionami i ze wściekłą miną ruszył dalej po schodach. Słuchaj, zaczął Cedric ściszonym głosem, kiedy Ron zniknął. Jestem ci coś winien do powiedzenia, że powiedziałeś mi o smokach. Słuchaj, czy twoje złote jajo wyje, kiedy jak się je otworzy? No tak. No to wykąp się, dobrze? Co? Weź go no.
Dziękujemy. Zapraszam kolejnego uczestnika.
Paweł Beręsewicz, Jak zakochałem Kaśkę Kwiatek. Jest chyba rzeczą naturalną, że kiedy już się człowiekowi przydarzy zakochać, bardzo liczy na odwzajemnienie swojego zakochania, a co śmielsi, próbują nawet owo odwzajemnione zakochanie wywołać. Co prawda, ze śmiałością nie było u mnie najlepiej, ale postanowiłem, że ze względu na dość zaawansowany stopień zakochania powinienem znaleźć w sobie jakieś ukryte pokłady odwagi i podjąć stosowne działania. Nie zamierzałem się do Kaśki Kwiatek podwalać. Podwalanie polega na głośnym bekaniu, zabieraniu czapki i publicznym dręczeniu klasowego ofermy Tadka Cichonia. Podwalanie pasowało do Piotrka, ale nie do mnie. Nie zamierzałem Kaśki Kwiatek podrywać. Podrywanie polega na byciu cool, żuciu gumy i mówieniu cześć mała. Podrywać można zwyczajne dziewczyny. W przypadku Kaśki to w ogóle nie wchodziło w grę. Nie zamierzałem się do Kaśki Kwiatek zalecać. Zalecanie polega na przynoszeniu kwiatków, słodkich uśmieszkach i ogólnym podlizywaniu. Chłopacy umarliby ze śmiechu, a ja jeszcze wcześniej ze wstydu. W końcu przyszło mi do głowy, że skoro zakochałem się, to czemu nie miałbym spróbować zakochać i Kaśki? Takie rozwiązanie wydało mi się rozsądne, godne i sprawiedliwe. To jest to, pomyślałem. Muszę zakochać Kaśkę Kwiatek. Oczywiście, zanim zacząłem Kaśkę Kwiatek zakochiwać, postanowiłem na chłodno przeanalizować swoje mocne i słabe strony, żeby na tej podstawie opracować jakiś sensowny plan działania. Jeżeli chodzi o wzrost, nie wyróżniałem się specjalnie ani w jedną, ani w drugą stronę.
Miałem wprawdzie wysokich rodziców i duże szanse na to, że kiedyś pójdę w ich ślady. Ale nie zamierzałem czekać z zakochiwaniem Kaśki Kwiatek do czasu, aż wreszcie urosnę. Byłem niezbyt gruby i niezbyt szczupły. Niezbyt umięśniony i niezbyt chuderlawy. Jednym słowem, w zależności od nastroju, albo w sam raz, albo ni to, ni owo. Przystojniaczek z tego pani wnuczka, powiedziała kiedyś babci jej sąsiadka, pani Halina. A ponieważ babcia nie ma jedynych wnuczków, zakładam, że chodziło o mnie. Prawdę mówiąc, wiązałem z tym pewne nadzieje, choć oczywiście wiedziałem, że pani Halina niezbyt dobrze widzi.
Dziękujemy. Kolejny uczestnik.
Małgorzata Musierowicz, Nieoczekiwana wizyta. Fragment książki Małomówny i rodzina. Z kuchni zapachniało, rozległ się brzęk talerzy i głos mamy. Proszę bardzo, a może i państwo? Ach, tyle kłopotu, zakrzyknął tatuś misiuni, po czym bez wahania przysunął sobie talerz. Przez chwilę panowała cisza, po czym głosik misiuni wyraził obrzydzenie. Mamusiu, jakie to niedobre, ja nie chcę tego jeść. Misiuniu, rzekł peleryniarz z pełnymi ustami, musisz grzecznie zjeść to wszystko, to nie wypada. Kiedy to takie niedobre, napiłabym się herbatki. Ja tam chyba wejdę i uduszę misiunię, powiedział Tunio, zgrzytając zębami. Lepiej chodźmy do babci, spytajmy, co człowiek kulturalny powinien uczynić w takiej sytuacji. Babcia i doktor w najlepsze opowiadali sobie jakieś dowcipy z brodą i pękali przy tym ze śmiechu. Co się stało? Spytała babcia, kiedy obaj nastrożeni bracia stanęli w progu. Widocznie jej opowieść nie wypada wystarczająco dramatycznie, bo kiedy skończyli, ujrzeli z rozczarowaniem, że babcia i doktor znów się zaśmiewają do rozpuku.
Witam serdecznie po krótkiej przerwie. Komisja po burzliwych naradach wybrała pierwsze, drugie i trzecie miejsce oraz dwa wyróżnienia. I teraz zapraszam Monikę Deskę. Monika zajęła pierwsze miejsce. Gratuluję. Drugie miejsce Zofia Wypych. Brawa. Trzecie miejsce Jakub Grabowski. Brawa.
Gratulujemy serdecznie. Pana prezesa prosimy jeszcze o dodatkowe nagrody. Pan prezes jeszcze wręczy dodatkowe nagrody. Za pierwsze miejsce nagroda finansowa. Pierwsze miejsce 200 zł, drugie miejsce 100 zł i trzecie miejsce 50 zł. Poprosimy jeszcze Julię Rudnik, która zajęła wyróżnienie. Brawa. Oraz Natalię Lech, która też zajęła wyróżnienie. Brawa jeszcze raz dla wszystkich. Na koniec poprosimy wszystkich uczestników, bo dla Was też są drobne upominki. Zapraszamy. Brodziak Julia, Janik Krzysztof, Ochmański Jan, Sabat Igor, Wosiński Filip. Gratulujemy. Dla wszystkich gorące. Dla wszystkich jeszcze raz gorące brawa za Zapraszamy panią Lidię Lisowską-Sukiennik. Panią Ewę Gerus. Panią Ninę Kowalik. Panią Magdalenę Filak.
Panią Aleksandrę Olczyk.
I pani Agnieszce Stróżnej. Dziękuję. Bardzo serdecznie chciałam podziękować wszystkim uczestnikom za piękne występy. Bardzo pięknie czytaliście. Nauczycielom za przygotowanie dzieci do konkursu i gratulujemy. Dziękujemy za udział. Zapraszamy ponownie na kolejne konkursy przez nas organizowane. Dziękujemy.